Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku opowieści o historii Enigmy. Ostatnia część. Mam nadzieję, że ten cykl się Wam podobał. W przyszłym tygodniu nie wiem jeszcze, o czym będę opowiadał. Mam nadzieję, że odcinek się odbędzie, bo ostatnio dużo pracy i przy tej okazji pozdrawiam wszystkich, z którymi miałem przyjemność pracować w tym i w ubiegłym tygodniu nad przygotowaniem Dnia Otwartego. Zapraszam na naszą stronę 1 czerwca, stronę naszej szkoły, do tego, że będzie dużo ciekawych informacji na temat tego, co dzieje się w szkole. Zwłaszcza jak macie jakichś znajomych ósmoklasistów, to możecie im też to zaproszenie wysłać. A tymczasem zapraszam Was do obejrzenia czwartej części na temat niemieckiej maszyny szyfrującej Enigma. Kiedy byłem w Londynie, to odwiedziłem Brytyjskie Muzeum Wojny, Imperial War Museum, i pośród wielu eksponatów, które tam znalazłem, między innymi trafiłem też na egzemplarz Enigmy. Obok eksponatu znajdowała się kartka, która informowała, że jest to niemiecka maszyna szyfrująca, której kod został złamany w latach 30. przez brytyjskich, francuskich i polskich kryptologów. I nie ukrywam, że ciśnienie mi trochę skoczyło, bo znając historię złamania szyfru Enigmy, przypomniałem sobie, jaki był wkład Brytyjczyków w złamanie kodu Enigmy w latach 30. No właśnie, był żaden. Jeśli Francuzi jeszcze do pewnego stopnia się przyczynili, przekazując informacje od swojego szpiega, Hansa Thilo Schmidta, to Brytyjczycy nie mieli zielonego pojęcia, że istnieje w ogóle coś takiego jak Enigma. Oni jedynie przechwytywali depesze szyfrowane przez Enigmę i nie mieli zielonego pojęcia, co z nimi zrobić. Niestety dzisiaj świat w niewielkim stopniu wie o tym, kto złamał szyfr Enigmy. Większość ludzi, którzy w ogóle słyszeli o Enigmie, jest przekonana, że jej złamanie jest to zasługa Brytyjczyków. Dlaczego tak się stało? Przyczyn jest kilka. Pierwszą jest to, że działalność wywiadu zawsze otoczona jest tajemnicą. I podobnie było z Enigmą. Chociaż skończyła się II wojna światowa, to nie ujawniono informacji o tym, że ośrodek Ultra pracował przez 5 lat wojny nad codziennym łamaniem kodów Enigmy, że zaangażowano w to tysiące ludzi, ogromne fundusze, a skutkiem tego był również rozwój nowych urządzeń, które wspomagały dekodowanie. Dlaczego tak się stało? Otóż w momencie, kiedy wojska brytyjskie i amerykańskie spotkały się z wojskami sowieckimi nad Łabą, to nie powiedziały sobie dzień dobry, tylko do widzenia, bo wojna Niemiec III Rzeszy z aliantami zakończyła się w Europie 8 maja 1945 roku, ale zaraz potem zaczęła się tak zwana zimna wojna, przez niektórych nazywana trzecią wojną światową. W tej wojnie po dwóch stronach barykady stanęli dawni sojusznicy i znajomość działania maszyny szyfrującej Enigmy, umiejętność jej dekryptażu w ogromnym stopniu również pomagała Brytyjczykom łamać kody sowieckie. Gdyby Brytyjczycy ujawnili swoje dokonania, to Sowieci nie wiedzieliby, że Brytyjczycy są tak skuteczni w dekryptażu.
Również Amerykanie, z którymi Brytyjczycy podzielili się swoim doświadczeniem w czasie wojny, notowali bardzo duże sukcesy na tym polu. I dlatego do lat 60. o Enigmie praktycznie nie wiedział nikt poza wąską grupą osób pracujących w wywiadzie. Dopiero w latach 60., kiedy szyfrowanie maszynowe było już przestarzałe, kiedy wchodziły zupełnie nowe metody szyfrowania, oparte przede wszystkim na rozwoju informatyki i komputerów, które były już coraz bardziej zaawansowane, wtedy można było ujawnić tajemnicę Enigmy. I Brytyjczycy to zrobili, tylko niestety ujawnili wyłącznie swoje zasługi, a właściwie to, co przedstawili jako swoje zasługi. Opowiedzieli historię Bletchley Park, opowiedzieli historię Alana Turinga, opowiedzieli historię pracowników, którzy przez 5 lat łamali kod Enigmy. Nie zająknęli się ani jednym słowem o polskim udziale w złamaniu szyfru Enigmy. Sytuacja nieco zmieniła się w pierwszej połowie lat 70., kiedy to znany nam już Gustav Bertrand opublikował książkę na temat złamania szyfru Enigmy i w tej książce przedstawił zarówno wpływ Francuzów, ich wywiadu, jak również działalność Polskiego Biura Szyfrów. To rozpętało dyskusję na Zachodzie, ale niestety ten głos Bertranda był słabiej słyszalny. Brytyjczycy, którzy wcześniej opowiedzieli historię Enigmy, zgarnęli całą pulę. Głos Bertranda był tylko głosem w dyskusji i tego głosu za bardzo nie słyszano. Do tego dołączył później Marian Zygalski, który pod koniec życia, w drugiej połowie lat 70. opublikował swoje wspomnienia. Natomiast ten głos był całkowicie niesłyszalny, dlatego że Polska była wtedy za żelazną kurtyną. Wiadomości z Polski i w ogóle z bloku wschodniego praktycznie nie przebijały się na zachód i dlatego wspomnienia Mariana Rejewskiego praktycznie nie zostały odnotowane. I w związku z tym do dzisiaj panuje przekonanie, że to Brytyjczycy złamali kod Enigmy i że to Bletchley Park był tym ośrodkiem, w którym się to dokonało. Mało kto na świecie słyszał o polskich kryptologach, a podejrzewam, że nawet w Polsce niewiele osób słyszało o Polskim Biurze Szyfrów i o ośrodku w Pyrach. Dużo bardziej znany jest Bletchley Park i dużo bardziej znany jest Alan Turing. Ale to nie tylko sama kwestia utrzymywania w tajemnicy. To trzeba przyznać, że niestety Brytyjczycy zachowali się bardzo nieładnie, przypisując sobie zasługi za złamanie Enigmy. Natomiast nie jest to jedyna taka sytuacja. Wiemy również, że brytyjski wywiad przypisał sobie wiele sukcesów polskiego wywiadu z czasów II wojny światowej, przede wszystkim wywiadu Armii Krajowej, dlatego że w 1945 roku, kiedy rząd londyński utracił poparcie Zachodu, to polski wywiad znajdujący się w Londynie obawiał się, że jego akta mogą zostać przejęte przez Brytyjczyków i że Brytyjczycy mogą przekazać je komunistom w Polsce lub też Sowietom, gdyż wówczas władzę sprawował rząd lewicowy, który utrzymywał całkiem niezłe stosunki ze Stalinem. I dlatego zniszczono akta polskiego wywiadu, przez co Brytyjczycy mogli spokojnie przejąć i przypisać sobie wiele jego zasług. I tak samo było z Enigmą.
Jeśli spojrzymy na popkulturę, no to widać bardzo jasno, jak świat postrzega kwestię złamania kodu Enigmy. Mówiłem ostatnio o filmie Gra Tajemnic, który przekazuje całkowicie zakłamaną historię złamania kodu Enigmy. On może w miarę dobrze pokazuje działania ośrodku Bletchley Park, no ale o Polakach nie wspomina ani słowem. Jeszcze ciekawszy jest film Enigma z końca lat 90., gdzie oczywiście Brytyjczycy są tymi, którzy całą pracę wykonali. Natomiast w filmie tym jest ukazany jeden Polak, który jest alkoholikiem, szpiegiem niemieckim i zdrajcą. Mógłbym jeszcze mnożyć przykłady, ale myślę, że wystarczy. I teraz pochylę się nad wkładem kryptologów i rozszyfrowania kodów Enigmy w zwycięstwa aliantów w II wojnie światowej. Kiedyś miałem taką prezentację na temat rozszyfrowania Enigmy i tam nazwałem ją Czy polscy kryptolodzy wygrali wojnę. Oczywiście ten tytuł jest uproszczony, dlatego że kryptolodzy nie byli sami w stanie wygrać wojny. Wojnę wygrali żołnierze i ich dowódcy. Natomiast mówiłem w pierwszej części o mgle wojny, która jest czymś, co bardzo mocno ogranicza działania dowódców i ich żołnierzy. Nawet najlepsza armia, najlepiej wyekwipowana, świetnie dowodzona, może przegrać z armią słabszą, gorzej uzbrojoną i nawet gorzej dowodzoną, jeśli nie posiada informacji, wystarczających informacji na temat wroga. Historycy zastanawiają się, jaki wpływ miało rozszyfrowanie kodu Enigmy na wynik wojny. Ja tutaj podam tylko kilka przykładów najważniejszych bitew, które decydowały o losach II wojny światowej, a które w dużym stopniu były wygrywane dzięki temu, że Brytyjczycy czytali Enigmę. Pierwsza wielka bitwa, bitwa o Anglię. Pierwsze zwycięstwo nad Hitlerem. Jest rok 40. Cała Europa jest albo pod butem Hitlera, albo pod butem Stalina, albo są to państwa współpracujące z Hitlerem, lub też pojedyncze, neutralne jak Szwajcaria czy Szwecja, które również do pewnego stopnia współpracują z Hitlerem. Ostatnią wyspą dosłownie jest Wielka Brytania, która stawia opór i Hitler szykuje się do ataku. Dzięki temu, że kilka miesięcy wcześniej Turing zaczął czytać depesze Enigmy, Brytyjczycy wiedzieli, gdzie Niemcy nadlecą, skąd nadlecą, jakimi siłami, o jakiej godzinie. Mówiąc o bitwie o Anglię, często mówi się o tym, dlaczego Brytyjczycy ją wygrali. Mówi się przede wszystkim o bohaterskich pilotach, również polskich, którzy obronili wyspę. Mówi się również o radarze, który pomagał namierzać niemieckie wyprawy bombowe, ale zapomina się często o tym, że Brytyjczycy świetnie przygotowywali się na ataki niemieckie dzięki temu, że wiedzieli, jakimi Niemcy dysponują siłami, gdzie zaatakują. I choć posiadali mniejsze siły, Royal Air Force był zdecydowanie słabszy liczebnie od Luftwaffe, to byli skutecznie walczyć z przeciwnikiem, bo przenikali mgłę wojny. Co by było, gdyby Brytyjczycy przegrali bitwę o Wielką Brytanię? No można sobie odpowiedzieć na to pytanie.
Podobnie było z bitwą o Atlantyk, gdzie bitwa toczyła się o przetrwanie Brytyjczyków. Gdyby Niemcy wygrali bitwę o Atlantyk, gdyby niemieckie uboty zatopiły więcej konwojów, więcej statków dostarczających broń, materiały pędne, rudy, żywność do Wielkiej Brytanii, to Wielka Brytania by nie przetrwała. Trasy konwojów były wytyczane do pewnego stopnia w oparciu o wiadomości z Enigmy. Bitwa pod El Alamein, pierwsze zwycięstwo poważne Brytyjczyków nad Niemcami, nad Deutsche Afrika Korps w Afryce, również zostało osiągnięte w dużym stopniu dzięki temu, że Brytyjczycy wiedzieli, gdzie są Niemcy, a gdzie są Włosi, gdzie zaatakują Niemcy, gdzie ich nie będzie, gdzie postawić pola minowe i dzięki temu wygrali swoją pierwszą wielką kampanię, kampanię w Afryce. Bitwa na Łuku Kurskim, decydująca bitwa na froncie wschodnim. Tutaj również Stalin dostał informacje od Brytyjczyków. Co prawda wywiad sowiecki również ustalił czas i miejsce koncentracji sił niemieckich dzięki swojemu szpiegowi, który nazywał się Kuzniecow, a był to taki pierwowzór Stirlitza albo Hansa Klossa, kto oglądał, to wie, o co chodzi. Natomiast informacje z Ultry potwierdziły i dzięki temu Stalin w odpowiednim miejscu skoncentrował swoje siły i zamiast wielkiej ofensywy Hitlera na wschód skończyło się wielką ofensywą Stalina na zachód. Lądowanie w Normandii, czyli otwarcie drugiego frontu w Europie, to również Brytyjczycy, czytając niemieckie depesze, wiedzieli, gdzie są niemieckie umocnienia, wiedzieli, że Niemcy spodziewają się ich w Pas-de-Calais i robili wszystko, żeby Niemców przekonać, że właśnie w Pas-de-Calais wyląduje desant sprzymierzonych. No i wreszcie Pacyfik. Tutaj również amerykańskie sukcesy do pewnego stopnia były spowodowane wtórnie dzięki złamaniu szyfrów Enigmy, bo Brytyjczycy nauczyli Amerykanów, jak łamać kody maszynowe i dzięki temu Amerykanie znali depesze japońskie. Dzięki temu m.in. wygrali bitwę o Midway, bo wiedzieli, gdzie Japończycy zaatakują, co pozwoliło zmienić losy wojny po pasmie sukcesów japońskich. Wreszcie udało się powstrzymać ich ofensywę na Pacyfiku. Tych przykładów jest oczywiście o wiele więcej, ja podałem tylko najważniejsze. Natomiast pytanie, co by było, gdyby tych bitew alianci nie wygrali. Historycy nie lubią pytać, co by było gdyby, natomiast praktycznie większość historyków zajmujących się Enigmą jest przekonana, że złamanie jej szyfrów zaoszczędziło światu co najmniej 2 lat wojny i część uważa, że również zapobiegło zwycięstwu Hitlera. Można by się było zastanowić, co by było, gdyby wojna trwała 2 lata dłużej. No na pewno Holokaust by został sfinalizowany, a po Holokauście, po zagładzie Żydów pewnie przyszłaby pora na Słowian. Również Niemcy mogliby rozbudowywać dalej swój przemysł, mogliby pracować nad tajnymi broniami, nad tak zwaną Wunderwaffe. Wreszcie mogliby pracować nad bronią atomową. Więc tu znowu można snuć przypuszczenia, co by było, gdyby na przykład Niemcy mieli rakiety, które byłyby w stanie zrzucać głowice jądrowe nad Londyn. A te 2 lata wojny mogły im to dać. Nie da się tak naprawdę jasno powiedzieć teraz, czy wojna została wygrana dzięki Enigmie, ale na pewno Enigma ograniczyła straty, a być może również ograniczyła zasięg działania wojsk niemieckich, wojsk japońskich, no i skalę tragedii, która i tak była ogromna.
Premier Wielkiej Brytanii, Sir Winston Churchill, po wojnie powiedział królowi Jerzemu VI, to projektowi Ultra zawdzięczamy zwycięstwo. Generał Dwight Eisenhower, głównodowodzący siłami aliantów w Europie, podał odszyfrowanie Enigmy jako decydujący wkład do działań alianckich. Warto zacytować te dwie osoby, dlatego że ich zdanie pokazuje, jak bardzo ważne dla losów wojny były działania polskich kryptologów, o których niestety świat zapomniał. I warto też pamiętać o tym, jak wielki wpływ badania nad Enigmą miały na rozwój informatyki. Otóż pierwsze urządzenia, które konstruowali Polacy, czyli cyklometr, a zwłaszcza bomba Rejewskiego, a później oparte na nich urządzenia, które konstruowali Brytyjczycy, czyli bomba Turinga i wreszcie zaawansowane jak na ówczesne czasy urządzenie, jakim był Colossus, miały ogromny wpływ na postęp, a właściwie na powstanie informatyki, dlatego że ludzie zatrudnieni w Bletchley Park po wojnie tworzyli podstawy brytyjskiej informatyki. Również ich doświadczenie, które zostało przekazane Amerykanom, Amerykanie rozwijali i dzięki temu pierwsze komputery były używane przede wszystkim do łamania szyfrów. Nie wiemy, w jakim byśmy byli miejscu, gdyby nie badania nad Enigmą, ale być może dzisiejsze komputery wyglądałyby trochę inaczej, być może byłyby mniej zaawansowane, być może informatyka rozwijałaby się wolniej. A co stało się z polskimi kryptologami i z pracownikami Polskiego Biura Szyfrów? Otóż część z nich skończyła tragicznie. Pierwszą ofiarą był Henryk Różycki, który 18 kwietnia 1942 roku zginął w katastrofie morskiej. Również tragiczny był los Antoniego Paluta i Edwarda Fokczyńskiego, którzy zostali aresztowani przez Niemców w czasie wojny i zostali wysłani do obozu w Sachsenhausen. Antoni Palut zginął podczas nalotu, który alianci przeprowadzili na ten obóz w 1944 roku, pomyłkowego. Uważali, że bombardują niemiecką fabrykę, a tak naprawdę zbombardowali znajdujący się obok niej obóz. Natomiast Edward Fokczyński zmarł w tym obozie z wycieńczenia, został po prostu zamęczony. Pułkownik Guido Langer i major Maksymilian Ciężki dotarli do Anglii. W 1946 roku pracowali w takim odpowiedniku biura szyfrów, ale oczywiście o wiele mniejsze miało możliwości dla polskiego wywiadu. Natomiast w 1947 roku zostali zdemobilizowani i zostali bez pracy. Pułkownik Guido Langer umarł rok później, w 1948 roku. Natomiast awansowany na pułkownika Maksymilian Ciężki szukał pracy, między innymi odbył kurs tkactwa, imał się każdej możliwej pracy i zmarł w 1951 roku na nowotwór płuc. Główni bohaterowie, czyli Marian Rejewski i Henryk Zygalski, również pracowali w czasie wojny, również dla właśnie takiego odpowiednika biura szyfrów, ale tam zajmowali się rozszyfrowywaniem takich dosyć prostych szyfrów Gestapo. To trochę wyglądało tak, jakby kierowca Formuły 1 przesiadł się na taki trzykołowy rowerek. Natomiast oni również odchodzą z wojska, zostają zwolnieni. Marian Rejewski wraca do Polski, jest inwigilowany przez Urząd Bezpieczeństwa, później Służbę Bezpieczeństwa, ale jest bardzo ostrożny, nie przyznaje się do niczego poza pracą w biurze szyfrów. Nikt nie wie, że to jest genialny matematyk, który złamał kod Enigmy. Pracuje w jakichś takich małych spółdzielniach jako księgowy. Dopiero w latach 70., kiedy najpierw Gustav Bertrand opublikował swoją książkę, to on również ujawnia swoją pracę i pisze swoje wspomnienia. Na podstawie jego wspomnień między innymi zostaje nakręcony film Sekret Enigmy, a potem serial Tajemnica Enigmy. Zresztą całkiem niezły, polecam go. Ma już 40 lat i co prawda był nakręcony jeszcze w Polsce komunistycznej, ale całkiem ciekawie opowiada losy Enigmy. Dużo więcej jest w nim prawdy niż w tych wszystkich angielskich filmach. 13 lutego 1980 roku Marian Rejewski umiera w Warszawie. Henryk Zygalski w przeciwieństwie do swojego kolegi nie wrócił do Polski, pozostał w Anglii. Chciał się zatrudnić jako matematyk, ale okazało się, że nie może, bo nie ma studiów angielskich ukończonych, więc musiał iść na studia. Dosyć kuriozalna sytuacja, kiedy ten wybitny umysł z wielkim doświadczeniem wraca do ławy studenckiej i musi zdawać egzaminy. Później pracował w prowincjonalnej szkole, uczył matematyki. Też musiało być ciekawe doświadczenie mieć matematykę z jednym z ludzi, którzy złamali szyfr Enigmy i w 1978 roku umiera. Natomiast mamy też innych bohaterów. Gustav Bertrand w 1944 roku został aresztowany przez Gestapo. Poszedł na współpracę z Gestapo. Tak naprawdę nie wiemy do końca, jak ta współpraca wyglądała. On sam twierdził, że zdradzał Niemcom tylko to, co wiedzieli, czyli informacje o tych agentach, którzy albo nie żyli, albo siedzieli w więzieniach. No, według innej wersji sprzedał Polaków, natomiast jest to wersja niepotwierdzona, ale dzięki temu udało mu się uniknąć więzienia i został później wypuszczony. Przeżył. W 1973 roku publikuje swoje wspomnienia, w 1976 roku umiera. Hans Thilo Schmidt, czyli szpieg, który sprzedał Francuzom szereg informacji na temat Enigmy, został w 1943 roku aresztowany przez Gestapo i 1 kwietnia został znaleziony martwy w celi, prawdopodobnie popełnił samobójstwo. No i wreszcie Alan Turing, postać bardzo ciekawa, ale też kontrowersyjna, ekscentryk, który na przykład był znany z tego, że jako alergik w okresie, kiedy pyliły różne rośliny, nie za bardzo był w stanie pracować, więc pracował w masce gazowej. Musiał dosyć ciekawie wyglądać, kiedy siedział w ośrodku Bletchley Park w masce gazowej i pracował nad złamaniem niemieckich depesz. Znany był również z tego, że był biegaczem długodystansowym. Kiedy na przykład był wzywany do Londynu na narady z Churchillem, no to zamiast pojechać tam, to sobie biegł do Londynu, a było to około 40 mil, czyli ponad 60 kilometrów. No i po takim biegu docierał do Londynu i tam później odbywał naradę z Churchillem.
Alan Turing był również homoseksualistą, co wówczas było karalne w Anglii, ale nie tylko w Anglii, właściwie w całej Europie. I w związku z tym dano mu spokój w czasie wojny, ale po wojnie został przyłapany in flagranti z młodszym od siebie mężczyzną, został oskarżony o naruszenie moralności, został odsunięty od badań, bo jako człowiek skazany nie miał już dostępu do badań, no i skończyło się tym, że w 1954 roku popełnił samobójstwo. I na koniec chciałbym przytoczyć słowa jego bratanka, Johna Dermota Turinga, który, co ciekawe, dzisiaj walczy o prawdę o Enigmie i Dermot Turing powiedział: Mogę jasno powiedzieć, ile Brytyjczycy wiedzieli o Enigmie w 1938 roku. To nie wymagało wielu słów, bo prawda jest taka, że nie mieli na ten temat zielonego pojęcia. Byli absolutnymi ignorantami, a tymczasem ich problemy zostały rozwiązane przez Mariana Rejewskiego już w 1932 roku. Polacy byli o 6-7 lat do przodu w porównaniu do Brytyjczyków i gdyby nie fakt, że w lipcu 1939 roku udostępnili swoje ustalenia, to Wielka Brytania weszłaby w wojnę w stanie absolutnej niewiedzy. W dzisiejszym odcinku, ostatnim już, jeśli chodzi o cykl opowieści na temat złamania kodów Enigmy, starałem się wam pokazać, dlaczego świat dzisiaj, jako tych, którzy złamali Enigmę, uważa Brytyjczyków, a w szczególności Alana Turinga, i dlaczego tak mało wie o Polakach. Starałem się wam też pokazać, jak wielki wpływ miało złamanie kodu Enigmy na losy II wojny światowej oraz co stało się z głównymi bohaterami dramatu w ostatnich latach wojny i po II wojnie światowej. W ten sposób kończę cykl opowieści na temat złamania kodu Enigmy. Mam nadzieję, że się wam podobało. Ja też dzięki temu się jeszcze nowych rzeczy dowiedziałem i nauczyłem. Nie mam jeszcze pomysłu na kolejną część, to znaczy świta mi w głowie taki pomysł, żeby zrobić o polskich szpiegach, ale nie wiem, czy nie za dużo już tej II wojny światowej XX wieku, czy nie pójść w jakąś inną epokę historyczną. Jak macie jakąś opinię na ten temat, to dajcie znać. Do przyszłego tygodnia zdecyduję. Mam nadzieję, że mi się uda zrealizować kolejny odcinek za tydzień. A tymczasem życzę wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku.